Tego jest sporo. Znaczy, ten AI nie pojawi się tam przypadkowo. To nie tak, że założyliśmy sobie firmę i stwierdziliśmy, fajnie by było dorobić .ai, bo to teraz jest trendy. Przez te lata w Capgemini zajmowałem się dwiema rzeczami AI-em, ale nie w tak rozumianym jak dzisiaj, że to jest ChatGPT czy jakiś inny Claude z Anthropica.
Jakaś generatywna sztuczna inteligencja.
Tak, nie generatywna, ale generalnie wszystko, co sztuczna inteligencja może zrobić. Nie będę debatował, co jest sztuczną inteligencją, a co nie, bo to znacznie odbiega, co my sobie tak prywatnie wyobrażamy. Potem opowiem anegdotę o robotyce humanoidalnej, którą się przez chwilę zajmowałem też i jak ludzie rozumieli, tak mówię statystycznie ludzie tą robotykę humanoidalną, a jaka jest rzeczywistość, czy była. I tutaj jest tak samo, znaczy ta sztuczna inteligencja u nas na początku to było coś, co doprowadziło do powstania tych generatywnych modeli, czyli LLM-ów popularnych. Dlaczego? No nie jest też chyba żadnym tajemnicą dla ludzi w temacie, że wcześniej były sieci typu LSTM, czyli Long Short Term Memory. Z tego potem powstały modele typu BERT, czyli Bidirectional Encoders, które semantykę zdania są w stanie zrozumieć. No ale były limitowane do dwóch zdań, może 50 słów. Jak wiemy, teraz możemy książkę załadować i poprosić o małą recenzję albo skrót.
Tak, okno kontekstowe się zwiększyło.
Także dokładnie.